Siemaneczko, z tej strony Darvvin, gramy sobie w Dying Lighta. Ostatni odcinek skończyliśmy na melanżu u naszego kolegi Gaziego. Musimy teraz leki, które wzięliśmy od jego mamy, zanieść dla naszej koleżanki Leny. Tylko musimy znaleźć najpierw stąd wyjście. Które było oczywiście przez dach. Gdzie to jest? O kurde, trochę daleko. Znaczy jak będziemy skakać tak, to na pewno będzie daleko. Czekajcie jeszcze. A, trzeba coś kliknąć. O, dobra, teraz będzie git. Dobra, ziomek, wskakuj. Pamiętam, że stąd chyba... A nie, dobra. Wejście do jego domu było ciężkie, a wyjście było git. Chodź tu, lamusie, co jest? Nie wejdziesz tu. Pierdziele te szybkie zombiaki. Dobra, trafiony dwa razy ostrzem. Umrzyj, ziomek. Dawaj, chodź tu, chodź tu, lamusie. Ile możesz żyć? Weź się. Weź się stąd. Dobra, umarło to coś. Okej, możemy lecieć. Nie pamiętam, czy pod mostem było przejście. O nie, następny szybki.
No, mądry wybór! Pryskaj to!
A jednak nie, dobra, to nie był szybki. Tu był jakiś typ randomowy, okej. O, jeszcze pomoc dla jakiegoś typa tutaj jest, jak widać.
Co?
Dobra, nie wiem, czy z nimi walczyć, czy nie. A mam nawet misję, żeby pomóc.
No dalej! Nie peniaj teraz!
Co jest? Co to jest za rycerz? Kurna, z jakiegoś czarnego zakonu.
Gdzie się wybierasz? Nie skończyliśmy jeszcze!
Ej, co jest z nim nie tak? Co to za rycerz powalony?
Tu jestem, no dawaj! Spróbuj szczęścia!
Kurna. Tego rycerza bym pokonał.
Czego się boisz?
A jeszcze nożami rzucają lamusy.
Spróbuj się ze mną jak mężczyzna!
Walka z rycerzem, co jest? Kurna.
Jebany!
Nie wiem, czy przebieranie się za rycerza to dobry pomysł. Podczas apokalipsy zombie. Dawaj, porobimy go. Ło. Ale nas ciachnął. Dobra, reparujemy naszą kosę. Dobra, tego ziomka już sklepimy. Weź ją napraw, weź ją napraw tę broń.
Gdzie się wybierasz? Nie skończyliśmy jeszcze!
Weź tam nie przeszkadzaj, ja tu walczę z rycerzem.
Gdzie się wybierasz?
O, dostał ciosa.
Nie skończyliśmy jeszcze!
I zabiję rycerza zaraz. O, chyba.
Tak, zjebałeś sprawę!
Nie wiem jak to wyjdzie, walka z rycerzem. Ach, jeszcze zombie na plecy wskakują. O nie, chyba nie zabijemy go. Ej, to chyba z tego, tak z Gothica chyba, kurna.
No dalej! Nie peniaj teraz!
Dobra, poczekajcie, zrobię sobie apteczki. Nie przeszkadzajcie sobie. Gdzie to było plany? Apteczkę muszę sobie zrobić, bo przegram z nimi klepę. Możemy walczyć. Pełnij się. Lecimy na niego. Dawaj, ziomek. Oła, oła.
Koniec z tobą, słyszysz?
Zabolało.
To twój koniec!
O, dostaję ciosy. Ej, może go zaraz pobijemy.
Widzę, za jakąś godzinę zrobi się ciemno, więc cokolwiek
O nie, w taki sposób na pewno go nie pobijemy.
Tak, zjebałeś sprawę!
robicie, lepiej to kończcie i zmykajcie do wieży.
Się bije z zombiakami, które mają wiadra. Z jakimś legendarnym rycerzem. To jest nieśmiertelny. Dobra. Chyba wywalone w tego rycerza, coś mi się tak wydaje. Bo klepię się z nimi, klepię i nie mogę go zabić. Dobra, lecimy po prostu. Dobra, ale powalczyliśmy z rycerzem. Lecimy zanieść te leki. Kurna, ale straciłem na tym surowców. Na teczkach. <gasps> Strefa. Możemy się tym zająć. Bramę to trzeba zamknąć jak najszybciej. W drugą stronę tą. O. Może jakiś lamus zombie ci będzie przeszkadzał. Trzeba go zabić. Albo bo tych lamusów zombie będzie więcej. Ugh. Okej, dostał ciosa. Trzeba korki włączyć. Dobra, korki mamy. Zamknij, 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 żeby nic tu nie wbiło więcej. Okej, dobra. Będziemy mieć już bezpieczną strefę tutaj. Pierdzielać. Wow, łeb obcięty. Bezpieczna strefa. Yeah. Alkohol miał przy sobie? Dobra, warto ich przeszukiwać, mają takie rzeczy.
Ten rest dalej mnie śledzi? Nie, to jest jeszcze więcej tych. Dobra. Nie walczymy z nimi. Jesteśmy zbyt słabi na razie. Siu. Ole lagi. Kurna, zombie, zostawcie mnie. Nie można nad wami spokojnie przeskoczyć. Patrz, na przykład jak nad tym. Cyk. O nie, to głupi pomysł. Mistrz parkura, <laughs> Dawid. Dobra, lecimy dalej. Nie pomagamy nikomu, bo to źle się kończy. Naszą śmiercią przeważnie. Hello.
Robi się późno. Kurwa. Co mówi zombie do swojej zarażonej żony?
Przeklinać proszę. Wow, kij baseballowy dostaliśmy od ziomka. Przyjmuję wszystko od ciebie.
Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
Zobaczmy, co my tu mamy. 30 ten. Kurde, dobra broń. Wszystko chyba tu jest słabe, tak, wszystko słabe, możemy rozrobić wszystko. Na części. Elegancko.
No zgadnij!
O. Jakaś misja? A, przyjmij. Kiedyś to zrobimy. Następna misja? A, też kiedyś zrobimy.
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
Tak, wiem. Wiem, już spojrzałem, dobra. Robimy najpierw misję z Leną, naszą koleżanką.
Zachód.
Dobra, lecimy na wieżę. Możemy sprzedać dla ziomka rzeczy. O, plan jakiś. Kupujemy, oczywiście. Plany są ważne. Kosztowności sprzedajemy, czyli że kawę.
Cześć.
I lecimy do Leny. Leno, mam dla ciebie leki. Witaj.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
O.
Dobra robota z tą wytwórnią fałszywej antyzyny. Ocaliłeś wielu ludzi.
To tylko kwestia czasu, zanim ktoś rozkręci podobny interes.
Problemem są te wszystkie puste fiolki po antyzynie. Ludzie je po prostu wyrzucają. A przecież każdy może napełnić je czymkolwiek.
Trzeba zacząć je niszczyć.
Zebraliśmy wszystkie, które były w wieży. A ponadto Brecken zaoferował ludziom 10 dolców za każdą przyniesioną z zewnątrz.
Nowy strój mamy. Od razu lecimy go nakładać. Nie, pistoletu nie mamy. Jak będę miał, to mu nie dam, nie ma szans. Trzeba zrobić coś innego, jakąś misję łatwa. To będziemy mogli zaraz zrobić. Tylko pójdziemy się przebrać. Gdzie tu były schody? Z drugiej strony, okej.
Spokojnie, zwolnij.
Jesteśmy nowy strój, trzeba z niego skorzystać. Bo całe życie nie będziemy ninjami przecież. Okej, tutaj? Skrytka. Stroje. Jakieś takie średnie te stroje. O, trochę tak bardzo. Dobra, jednak będziemy całe życie ninją. Ninja to jedyny prawilny strój.
Chcesz antyzyny? Zapomnij już.
Mamy coś porestartować jeszcze teraz. O, więc lecimy. Też kojarzę, że to miała być ciężka misja. Bo to ma być ten. Spalenie tamtych biegaczy tych nocnych, szybkich. Niefajnych. Dobre streszczenie, nie?
W wieży sporo jest do zrobienia.
Tak, wiem.
Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
Możemy pogadać z... Tylko pogadam sobie z ziomkiem.
Cześć, znalazłem twoją kartkę na tablicy ogłoszeń.
Jesteś biegaczem? Świetnie. Ten debil Dawood usiadł w kantynie na moich okularach, a bez nich jestem ślepy jak kret. Jak mam pomagać Alfiemu, jak nic nie widzę? Mam w domu zapasową parę, to niedaleko stąd, tylko że wiesz, sam się tam nie dostanę.
Zabrać coś jeszcze, jak tam będę?
Serio? Zrobisz to dla mnie? Dzięki! No i oczywiście tak. Widzisz, chcemy założyć na dachu ogródek warzywny, żeby trochę podreperować stan zapasów żywności. Ale nikt nie ma pojęcia, jak się za to zabrać. Kiedyś na urodziny dostałem książkę o ogrodnictwie. Nigdy jej nie czytałem. Nosi tytuł Uprawa warzyw dla opornych, czy jakoś tak. Powinna być w biblioteczce, ale wiesz, może będziesz musiał jej poszukać.
Oko, zrobię to za parę lat, nie martw się. No, zbliża się noc, więc mamy co robić, możemy iść na misję. To jest bliziutko, jak kojarzę. A, bliziutko. Mamy jeszcze kij. Kurde, a. Sorry, przypadek Steam odpaliłem. Taki misklik troszeczkę. Dobra, muszę uważać na tych nocnych tych. I na zombie z wiadrami na głowie. Na to też muszę uważać na pewno.
Ach, lecę. Gdzie to jest około? Dobra, nie widzę tu zombiaków żadnych. Tu mi wskoczył na plecy. O, otwieramy. By tu zaraz nie wyskoczył jakiś zombie, pewnie jakiś będzie, żeby nie było za łatwo.
Jestem w podstacji.
Znajdź tablicę i włącz przełącznik. To zrestartuje system.
Dobra, tylko ukradnę parę przypadkowych rzeczy. O, gazy, sztos. Potrzebowaliśmy. Tutaj? Nie, to gdzie to mamy wyłączyć? Tutaj. O, tutaj. Nice.
Zrobione.
Dobra, teraz zrób to samo w drugiej podstacji.
Okej. Okay. Dobra. Ten odgłos oznacza, że nasi nowi koledzy wyszli. Właśnie wybiegli sobie. Nadchodzi noc, tak, wiem. Moja ulubiona pora. Można poznać wiele, wiele nowych ludzi. O Jezus. <laughs> O, to jest przydatne. Biegnij, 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 biegnij. Widzicie tych lamusów, gdzie oni są? Okej, tutaj jest jakiś. Kurde, a te potwory aż sapią, pierdzielę je. A to nie skaczałem, bo to się załamie, pamiętam. Pamiętam zasady skakania. Kurna, główna ulica. To nie będą te gówna. Tu wszędzie. Dobra, chyba mogę skoczyć. To trochę hałasu zrobiłem, nie za dużo. O, dobra, skoki na ślepo, nice. Nie mam bezpiecznego zejścia nawet stąd, okej, tutaj. Ciekawe, czy ten zrzut jest daleko. Zobaczmy. Ej, będziemy mogli go obczaić zaraz. To naprawię tę stację. Dobra, Sklepany. Uff, poradziliśmy sobie, dobra. Wszystko bierzemy, co się da. Musimy to odpalić jeszcze.
Okej.
Dobra, Alfie, dwie z głowy, została jedna.
Nieźle ci idzie, Crane, ale obserwatorzy wypatrzyli całkiem spory ruch. Myślę, że przemieńce zwęszyły twój trop.
Przyjąłem.
Aha, okej. O, ojej. Lecę po zrzut. Jak to nie skorzystać, jak zrzucili obok nas, dosłownie. Pszu. O, jeszcze kwiatki jakieś podwodne. Dawaj antyzynę. O, nie ma nawet antyzyny. To jest choria medyczna. O. Złe co będzie, zobaczmy. Ej, o, dobra, wypłynęliśmy. Udało się. Te kwiatki to można je zbierać. Może czegoś się przydadzą kiedyś. O, tu umiejętności mamy jakieś, kurde. Przetrwanie jeszcze. Zawodowy biegacz. Należy się pakować, okej. Już sobie przeglądałem wcześniej, co warto ulepszać. Kolego, proszę się do mnie nie zbliżać. Ale sapie, skubany. Weź tak się nie kręć tutaj, chcę stąd wyjść. Gdzie ty idziesz? Srało go chyba. Ten kij baseballowy, szczerze mówiąc, jest naprawdę dobry. Jest tutaj za budynkiem, okej. Jezu, ale bieganie obok nich jest straszne. Ej, lecimy dalej. Zbieraj kwiatka, dawaj. Jak w Wiedźminie. Okej, następny. Wezmę się tutaj? Może wespnę się. Dawaj, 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 szybko. Okej. To takie fejkowe wejście. Dobra, za plecami mu lecimy. Kurna, ale to jest ekstremalne. O nie, zombie zwykłe. O nie, bardzo nie. O, ich jest dużo. O, ich jest ogrom tutaj.
Nie wiem, czy robienie tego w nocy to był dobry pomysł. Jezus, ale ich jest tu dużo. Jak ja nie mam tu wejść? A jesteśmy? Dobra, tu nie powinien wyskoczyć, bo tu jest drut kolczasty. Chyba nie umiem ten łazić po drucie. Dobra, robimy mu plecy. Jestem w centrum rozdzielni. Oła. Ja sobie tu nie wskoczę? Wskoczę tutaj. Dobra, wskakujemy.
Jestem w rozdzielni.
Masz mało czasu. Przemieńce za tobą lecą. Musisz przerwać misję. Nie bądź głupi, rozerwą cię na strzępy.
Powiedz mi, co mam robić. To moja sprawa, mów, co mam robić.
Musisz znaleźć główną tablicę. Jest w którymś budynku.
Pewnie tutaj. Wiadomo, że tutaj przecież to jest proste. Mykaj się od razu. To gdzie się odpala? I tutaj. Palimy wszystkich lamusów.
Zrobione! Odpalaj!
Moment, moment. Żryjcie prąd, popieprzeńce. To było zajebiste, Crane.
Ahahaha.
Bez kit. Słuchaj, mam robotę w terenie, ale jak wrócę, to się tobą zajmę. Słowo.
No i zarąbiście. Umierajcie, lamusy, palcie się. Chodzi tam. Co jest z wami? Ej, tu hatirę mam. Co wy mi niby zrobicie? To będziecie się fajczyć tutaj przez to. I umierają wszyscy, dobrze im tak. Nie wiem, czy to nie jest farmienie punktów w bardzo głośny sposób. Naprawdę bardzo. Dobra, wycofam się, bo jest zbyt głośno. Bolą mnie uszy. Przeżywasz noc. No jasne. Easy.
No proste, że przeżywam noc. Kurde, i co, nowy poziom mamy? Jeszcze nie. Ale dużo wbiliśmy chyba. Ła, tu mnie też razi, okej. Jak ja mam stąd wyjść? No, jeszcze parę rzeczy. A, dobra, to skrytka, nieważne. Myślałem, że parę rzeczy ominąłem. To chyba stąd nie wyjdziemy. Jak tu razi nas prąd. Dobra, już nie chce mi się słuchać ich krzyków. Zamknijmy się w środku. I przyniesieniem okularów dla naszego następnego ziomka, co poznaliśmy zwierzę, zajmiemy się w kolejnym odcinku. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. No to siemaneczko.